Szybki atak, kamikadze nawet praktycznie. Najbardziej kozacka akcja w całej grze. Musimy zniszczyć skada bronionego przez y, jakiś miliard sowieckich jednostek. Zadanie praktycznie samobójcze i niewykonalne. Oczywiście skorzystamy tutaj z pomocy L A W, gdyż bezpośrednie podejście jest niemożliwe.
Papa Bear to all units.
Dobra, mamy naprawdę sporo jednostek, ale zostawiamy je tutaj.
This is Alpha. We're in position and ready to move out.
Idziemy sami.
Zulu here, just give us a signal and we'll come charging in.
Gdyż osiem jednostek to osiem razy większe szanse na wykrycie.
November to base, we're locked, loaded, and ready to lift off on your mark.
Okay, Alpha, this is in your hands.
A tego w tej misji bardzo nie chcemy.
You've got one hour to save us all. Good luck. Papa Bear out.
Do dyspozycji mamy pod swoją, pod swoją komendą helikoptery i czołgi, jednak nie mają one żadnych szans praktycznie w starciu z Sowietami, zwłaszcza helikoptery, gdyż jest tu sporo szyłek. Jednakże my poświęcimy je, aby odwrócić uwagę Sowietów od tego, co będziemy wyczyniać z ich skadem. W całym terenie roi się od patroli, specnazu i piechoty. Do tego mnóstwo jest jednostek pancernych, T osiemdziesiąt, B M P, szyłek. Jak widać, tam mamy jeden z nich. Naprawdę szanse na przeżycie po wystrzeleniu L A W są naprawdę małe i więcej w tym farta niż taktycznego podejścia. No i proszę bardzo, tu mamy skada. Stoi na wyciągnięcie ręki, jednak w tym miejscu byłoby to samobójstwo.
Zulu one, this is Alpha one. It's time to move. Suggest you use the eastern route.
Zamiast tego wysyłamy
Over.
Copy that, Alpha. On way via eastern route. Out.
czołgi do ataku.
Alpha to November. How about you get yourselves in the air and give us a little fire from on high?
To samo robimy z helikopterami i czekamy, aż
Over.
That's a roger, Alpha.
rozpoczną one atak.
Lifting off now.
Jednocześnie uważamy na patrol, który zbliża się w naszą stronę, gdyż bez jego eliminacji powrót do...
November out.
bezpieczny powrót nie jest, nie jest możliwy.
Lepiej poczekać, aż większość znajdzie się w zasięgu naszego wzroku, gdyż później jak się pochowają w całe w krzakach, będzie trudno ich rozwalić. No tu ma mało brakowało, abyśmy zginęli. No jeszcze jeden specnaz. Dobra, niech już tam biegnie.
November to all units, we're in position and preparing to engage.
Dobra. Helikoptery już przybyły, także możemy rozpocząć szturm. Tam szturm. Szybki atak. Kamikadze nawet, praktycznie rzecz biorąc, Scud jest.
Papa Bear to all units. Congratulations, you got the Scud. Now get out of there.
Dobra, mamy go z głowy. Teraz najtrudniejsza rzecz, ucieczka.
Goober's not gonna be happy. Out. Come in, November. This is Papa Bear. November one, report.
Nawet pod osłoną tych wszystkich choinek i krzaków jest bardzo trudna i
November two, do you copy? All units, this is Zulu. We're starting to pick up our first contacts.
trzeba naprawdę nieźle to zgrać z czasem i mieć niezłego farta.
Engaging now. Out. All units, this is Papa Bear. You've lost chopper support. They must have run into some anti-air. Out.
Stąd też w okolicy postawiłem sobie jeepa, aby móc nawiać. Uważamy, uważamy i na pełnym gazie spieprzamy. Nie zwracając uwagi na tego tam specnaza czołgającego się. I gotowe. Szybko, ale już nie tak przyjemnie. Misja jest naprawdę bardzo trudna. Została jeszcze jedna.